Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na kanale Claude Code Lab. Dziś chciałem Ci pokazać narzędzie, dzięki któremu posiadając subskrypcję Gemini możesz testować najnowszy model Claude Code. Jest to dość nowe narzędzie, natomiast jest też już kilka miesięcy na rynku, dlatego zdążyłem się z nim dość dobrze zapoznać. Co prawda nie jest to narzędzie pracujące w linii komend, jest to tradycyjny edytor. Natomiast działa to bardzo dobrze, dobrze zarządza się asynchroniczną pracą agentów, dlatego chciałbym Ci to pokazać, abyś sobie mógł testować do jakichś prostych rzeczy, czy też dużych aplikacji. W tym przypadku pokażę Ci to na takiej większej aplikacji. Od jakiegoś czasu robimy z kolegą taką aplikację. Kolega jest fizjoterapeutą i trenerem biegowym. I generalnie aplikacja to znanytrener.ai. Aplikacja będzie polegała na tym, że będzie generowała treningi biegowe, bazując na ścisłych wytycznych od trenera. Natomiast to wszystko generuje Gemini przy odpowiednich promptach. Jest to wszystko zsynchronizowane z botem na Telegramie, tak żebyś miał to pod ręką. Mam nadzieję, że już niedługo uda się ją wypuścić dla szerszego grona. Na razie testują to tylko jacyś tam beta testerzy, natomiast przejdźmy do rzeczy. Samo Antigravity jest to narzędzie, które wypuścił Google. Zbiegło się to razem z nowym modelem Gemini 3 Pro. Natomiast jest tu dostępny również najnowszy Claude Opus 4.5. Naprawdę jest to model bardzo, bardzo wydajny. Popełnia bardzo mało błędów. Dlatego polecam, żeby sobie to stestować, bo można naprawdę w cenie subskrypcji Google'a, myślę, że wiele osób tą subskrypcję ma, można sobie przetestować Opusa, a wydaje mi się, chociaż szczerze mówiąc nie sprawdzałem tego, bo ja na wszystkich kontach mam subskrypcję Google'a, natomiast wydaje mi się, że czytałem, że nawet w darmowej wersji jest też dostęp do Opusa, Sonneta, więc tu mamy te modele do testowania. OK, wybierzemy sobie Opusa. Od razu jeszcze pokażę, jest tu taki drugi panel.
Jest to panel, w którym mamy możliwość obsługi tych agentów asynchronicznie, ale to może w kolejnym odcinku to pokażę, bo to w sumie za dużo będzie jak na pierwszy raz. Natomiast przejdźmy do samego Antigravity. Ok, mam tu jakieś błędy pozgłaszane od swoich beta testerów, więc weźmy pierwszy błąd na warsztat. Ok. Należy podmienić tekst i liczby w sekcji statystyki na realne dla etapu. Tak, no bo wiadomo, Gemini, jak robiłem ten landing, no to wrzucił tam 50 tysięcy klientów, milion wygenerowanych planów, liczby bardzo fajne, natomiast no, na tą chwilę jesteśmy w fazie MVP, są to liczby nierealne, więc no, trzeba to poprawić, tak, żeby to było wszystko transparentne, nie chcemy tu nikogo oszukiwać. Jak na razie mamy ponad 200 testerów wersji beta, to robiliśmy już od kwietnia whitelistę, troszkę osób się zapisało, plus jacyś znajomi. Ok, to jest, na razie wkleiłem w to okienko czatu bezpośrednio to, co napisał mi mój tester. Możemy spróbować z tym. Należy podmienić teksty liczby w sekcji statystyki na realne dla etapu. Ok, powinniśmy na pewno dodać tu, że to chodzi nie o samą aplikację, tylko o landing, tak żeby prompt był precyzyjny, ponieważ no chcemy uniknąć tego, żeby on zmieniał to na przykład w statystykach biegowych w samej aplikacji, tak, bo tam też mamy takie statystyki. Należy podmienić teksty i liczby w sekcji statystyki na landingu na realne dla etapu. Ja zawsze tu dopisuję, bądź dokładny, zaimplementuj wszystko krok po kroku. I teraz ja wytłumaczę jeszcze jedną rzecz. W Antigravity mamy, podobnie jak w Claude Code, dwa tryby. Fast, czyli to jest taki tryb, gdzie agent od razu wykonuje taska. Jest to dobre do jakichś prostych zmian. Jeżeli już mamy wczytany kontekst aplikacji dla agenta, możemy z tego korzystać, natomiast no ja dopiero włączyłem edytor, więc tego kontekstu tu nie ma wczytanego.
Dlatego użyjemy tego planning. Tu agent tworzy plan, następnie nam przedstawia plan implementacji, no i możemy zatwierdzić bądź dodać komentarz, który wymusi na agencie zmianę tego planu implementacji. Tak, ja tu dodałem jakieś rulesy, tak, żeby on wiedział, że ma używać PowerShella, bo on cały czas myśli, że jest na Linuxie. No to te rulesy mamy tu. Serwery MCP oczywiście również możemy dodawać, na przykład dla Context 7, które jest skarbnicą wszelakiej dokumentacji. Jest to o wiele lepszy sposób niż na przykład wklejanie w okno kontekstowe jakiejś tam długiej dokumentacji, ponieważ on sobie potrafi tam wyszukać przez swoje query dzięki temu Context 7 odpowiednie fragmenty dokumentacji. No nie zapełnia całego okna kontekstowego, które, jak już wiemy z wcześniejszych odcinków, jeżeli jest zapełnione bądź wypełnione w dużym procencie, no to spada jakość odpowiedzi agenta, spada jakość wyprodukowanego kodu, no i pojawiają się halucynacje, pojawia się coś takiego, że potrafi mówić, że wykonał zmianę i nie wykonał, tak? Przy czystym oknie kontekstowym nie ma takiego problemu. Ok, odpalmy prompta, zobaczmy, co się stanie. Ja tu mam ustawione w ustawieniach to wszystko tak, żeby nie trzeba było tych planów akceptować ręcznie. I teraz tu drobna uwaga. Opus jest naprawdę bardzo dokładny, robi bardzo mało błędów i można sobie pozwolić na tego typu zachowanie. Pod koniec filmu jeszcze pokażę, gdzie to się ustawia. Ok, odpalmy. Tak, no i on najpierw no to szuka w naszym kodzie fragmentów, które powinien zmienić. Znalazł. Tak, i to proszę bardzo, znalazł pliki z tłumaczeniem, ponieważ aplikacja jest dostępna po polsku i po angielsku. Tak, widzi, że statyki są zakodowane na stałe. Odkrył już, że tłumaczenie jest realizowane przez i18n.
Muszę zmienić te statystyki na bardziej realistyczne dla etapu beta, zgodnie z wymaganiami. No i pracuję. Niedługo powinniśmy zobaczyć efekt. Prawda? I tu jeżeli ktoś nie jest zaznajomiony dobrze z tym command line'em, no to jest wszystko o wiele bardziej czytelne. Można sobie na każdy plik kliknąć, widać całego diffa, widać, co tu się stało. Tu mamy też terminal, do tego możemy sobie odpalić projekt, a nawet możemy sobie wewnątrz tego Antigravity odpalić Claude Code. Natomiast no nie ma to większego sensu, bo ten terminal to jest po prostu powłoka systemowa, tak, która jest tu przykryta przez Antigravity, więc to tak naprawdę jest na command line systemowym odpalone. Niczym się to nie różni, niż jeżeli byśmy sobie otworzyli okienko PowerShella. Tak, i prawda, ta zmiana wydawała się trywialna, natomiast jak widać, on podmienia tu pliki z tłumaczeniami, więc sobie dał radę z tym. Zauważył, że jest to używane, nie zahardkodował, tak jak te wcześniejsze modele, które były na przykład Sonnet 3,5, no to on by po prostu wziął, wyrzucił to tłumaczenie, zahardkodował to, co ja mu kazałem i tyle, tak? A on tu potrafi sobie przemyśleć i zrobić tak, jak tego byśmy chcieli. Oczywiście, tak jak mówię, zawsze najważniejsze jest to, żeby go też tu kontrolować i zawsze można nacisnąć cancel. Jeżeli robi coś źle, poczekajmy, wtedy bierzemy gita, robimy revert i będzie dobrze. Tak, te statystyki występowały w wielu miejscach, dlatego ja mu specjalnie tego nie mówiłem. On sobie znalazł, że występują jeszcze gdzie indziej. No i również to podmienił. Zaraz zobaczymy efekt, tak? On też ma właśnie możliwość tu odpalania sobie komend. Odpalił jak na razie builda, aplikacja się buduje. Tak, i tu tak samo jak odnośnie planu, możemy w ustawieniach ustawić, czy każda komenda ma być akceptowana, czy niektóre chcemy na przykład dopuścić, żeby były odpalane bez akceptowania. Na przykład, no nie wiem, komenda npm npx test, tak, testy, odpalanie testów, no to możemy mu pozwolić, nic nam się na pewno na komputerze przez taką komendę nie stanie. A przez testy fajnie można agentowi w tym pliku Gemini MD można mu fajnie nakazać, tak żeby on za każdym razem, po każdej zmianie pokrywał to testami, sprawdzał i odpalał sobie je samemu i wtedy już mamy taki półautonomiczny system, który bez naszych akceptów jest w stanie robić, testować zmiany.
Nawet można zrobić tak, że on potrafi też zakomitować zmianę, natomiast no tu już to jest dla bardziej doświadczonych. Ja na tą chwilę wolę sobie komitować sam, aczkolwiek to wszystko zależy od projektu. Tak, build został zakończony sukcesem, wszystkie testy się wykonały, sekcje zostały zaktualizowane. Ok, dobra. Teraz każemy mu uruchomić projekt. Moglibyśmy zrobić to samemu, natomiast on też potrafi to zrobić, więc czemu mamy z niego nie skorzystać? Tak, też trzeba uważać z takimi komendami, ponieważ to uruchomienie projektu to jest zazwyczaj dość dużo logów, no i no, stracimy tokeny, tak? Tu teraz Claude wprowadził takie limity, że też jest limit tygodniowy, więc no, trzeba oszczędzać te tokeny, nie ma też co przesadzać i czasami naprawdę lepiej zdebugować coś ręcznie, przy okazji możemy też się czegoś dowiedzieć o aplikacji. Ok, aplikacja się jeszcze buduje. Serwer deweloperski jest uruchomiony. Ok, i jest nasza aplikacja, serwer jest uruchomiony. I jak widać, statystyki zostały podmienione. Mamy to też. Tu jest w drugim miejscu, więc zrobił to w obu miejscach. Możemy też zobaczyć w języku polskim. Prawda, w języku polskim również zostało to podmienione. Tak jak wspominałem, no Opus naprawdę popełnia o wiele, o wiele mniej błędów niż wcześniejsze wersje modeli od Claude'a. Ok, więc dziękuję, jeżeli dotrwałeś do tego momentu. Zachęcam Cię do zapoznania się z Antigravity, tym bardziej, że tak jak wspominałem, można za darmo stestować wiele fajnych modeli. No i co? No i zapraszam Cię na następny odcinek. Dziękuję i pozdrawiam.